Witam w najnowszym filmie na kanale INVNet. W dzisiejszym filmie zajmę się sytuacją, jaka obecnie wystąpiła na rynku kapitałowym. Centralnym punktem będzie złoto i ostatni rajd cenowy, jaki obserwujemy od początku marca na tym aktywie, który elektryzuje ostatnio świat inwestycyjny. Oprócz informacji na temat aktualnej sytuacji odpowiem na pytanie, jaka jest przyczyna ostatnich wzrostów cen złota oraz zaprognozuję, co najprawdopodobniej będzie się działo dalej. Tak się złożyło nieprzypadkowo, że na kanale INVNet złoto jest głównym bohaterem filmów od początku istnienia kanału, czyli od początku tego roku. I w których to filmach ostatni rajd został trafnie i z wyprzedzeniem przewidziany, przez co kanał, jak przypuszczam, zyskał wiarygodność i wasze zaufanie. Mam nadzieję, że ten film jest odpowiedzią na wasze oczekiwania. Postaram się dostarczyć spojrzenie na temat ostatnich wydarzeń rynkowych z jak najszerszego spektrum źródeł informacji, wyciągając z nich to, co najistotniejsze i wartościowe. Następnie wyprowadzę wnioski, które będą podstawą prognozy przyszłego zachowania się cen złota. Na koniec filmu odpowiem na pytanie, czy obecnie inwestowanie w złoto to dobry pomysł. Nadmieniam, że treści znajdujące się w tym filmie i na kanale INVNet nie są poradą inwestycyjną, lecz jedynie przedstawiają opinie i analizy autora. Aby móc cokolwiek zaprognozować, najpierw musimy zrozumieć, co stoi za aktualnym zachowaniem się cen złota, co spowodowało tak dynamiczny wzrost kursu o około 13% w ciągu jednego miesiąca i wzrosty wciąż są kontynuowane. Zacznijmy od sprawdzenia, co się dzieje na rynku. Przejdźmy więc do wykresu złota, który jest najlepszym źródłem informacji. Kurs złota obecnie, a mówię to o godzinie 10:50 w dniu 4 kwietnia 2024 roku, znajduje się na poziomie 2312 dolarów za uncję. Obecne zachowanie się złota dla widzów kanału nie jest niczym zaskakującym. Już w styczniu opublikowany został jeden film, w którym zwróciłem uwagę na skompletowanie się właśnie tej formacji odwróconej głowy z ramionami, która tworzy bardzo wysokie prawdopodobieństwo osiągnięcia przez złoto poziomu 2,5 tysiąca dolarów za uncję. Pod koniec lutego, czyli mniej więcej tutaj, pojawił się drugi film, w którym potwierdziłem, że złoto jest bliskie wybicia w górę, gdyż sytuacja techniczna na wykresie oraz makroekonomiczna za tym przemawia. Do takiego wybicia ostatecznie doszło 1 marca. Po 1 marca złoto dynamicznie poszło do góry. Kolejne dwa filmy odnośnie złota pojawiły się w marcu, w których zawarte były prognozy, które następnie się materializowały. Wszystkim, którzy są nowi na kanale, polecam te filmy oglądnąć, gdyż znajduje się tam sporo informacji na temat zależności na rynku nie tylko złota, ale w ogóle rynku kapitałowego jako całości. Tezy z tych filmów rzeczywistość zweryfikowała pozytywnie, więc gorąco polecam wrócenie do tych filmów i oglądnięcie ich. Linki znajdują się w opisie pod filmem. Ale wróćmy do wykresu i notowań złota. Po 1 marca kurs gwałtownie poszybował powyżej wcześniejszego rekordu cenowego. Kurs zrobił sobie z tego rekordu wsparcie, by po chwilowym zatrzymaniu ruszyć znowu do góry, osiągając nowy rekord cenowy 2330 dolarów. To, co zwraca szczególną uwagę, to dynamika wzrostów. Proszę zwrócić uwagę, że wzrosty są praktycznie bez korekt. Ich dynamika jest naprawdę niesamowita. Najpierw wzrost o blisko 10%, potem kolejne 5%. Jeżeli porównamy złoto obecne z zachowaniem się jego przed 1 marca, to mamy do czynienia jakby z zupełnie innym walorem. Wcześniej złoto było ospałe. Jak były wzrosty, to zaraz pojawiały się korekty, a teraz praktycznie pionowo w górę. Coś tu się wydarzyło, co zmieniło zachowanie złota. Pamiętacie, jak we wcześniejszych filmach mówiłem o czynnikach kształtujących ceny złota i bardzo mocno z nim skorelowanych. Były to indeks relatywnej siły dolara DXY, rentowności obligacji, krzywa rentowności. Czyli teraz, jeśli złoto tak gwałtownie poszło do góry, to można wnioskować, że dolar zapewne ostro poszedł w dół, a rentowności spadły. No to sprawdźmy. Indeks dolara. Startujemy od marca. To jest ta świeca. Faktycznie poszedł w dół, no ale potem odbił się do góry, jeszcze do góry i obecnie jest wyżej niż 1 marca. A więc nie mieliśmy do czynienia z osłabieniem się dolara. Zobaczmy na rentowności. Obligacje dziesięcioletnie. 1 marca gdzie mamy? No mniej więcej tutaj. No też mamy chwilowy spadek, ale tutaj mamy odbicie. Obecnie rentowności są dużo wyżej niż 1 marca, osiągając 4 i blisko 0,4%. Obligacje 30-letnie. 1 marzec, no i znowu jednak poszły do góry. Tutaj mamy jeszcze krzywą rentowności, która zasadniczo stoi w miejscu, nie zmienia się, a więc nie ma większego wpływu. Czyli co możemy powiedzieć? Jeżeli Popatrzylibyśmy na czynniki kształtujące ceny złota, nie patrząc na to, jak się złoto zachowywało, to powiedzielibyśmy, że ogólnie rzecz biorąc warunki makroekonomiczne nie były zbyt korzystne dla złota, czyli w zasadzie powinno ono być na poziomie z 1 marca. A tu mamy taki gwałtowny wzrost i skok do góry. Ale pojawiło się coś, co nie działało wcześniej i zmieniło złoto i jego charakterystykę całkowicie. Patrząc więc na czynniki wpływające na ceny złota, które szeroko omówiłem w filmie, link w górnym rogu, wygląda na to, że przestały mieć znaczenie, nie działają. Chodzi o te pierwsze trzy z góry. A może działają, ale pojawił się inny element, jakiś czynnik, który jest mocniejszy i który przeważa nad innymi i determinuje ceny złota i ciągnie je do góry. Takich czynników może być więcej. Nie musi być jeden, może ich być kilka. Zobaczmy może teraz, jak ostatnie wzrosty cen złota tłumaczą portale branżowe i eksperci tam działający. Może znajdziemy tam jakieś wartościowe wskazówki. Na początek Forsal.pl. Złoto bije kolejny rekord. Chodzi o słowa przedstawicieli Rezerwy Federalnej. Tutaj w artykule autor wskazuje na dwie przyczyny ostatnich wzrostów cen złota. Wypowiedzi Fedu podtrzymujące trzy obniżki stóp procentowych w tym roku oraz wzrost, tutaj zobaczmy tak, wzrost napięcia geopolitycznego. Przechodzimy do money.pl. Tutaj artykuł, złoto bije kolejny rekord wszechczasów, to jeszcze nie musi być koniec. Analitycy oceniają, że brakuje czynników, które mogłyby osłabić na niego popyt, a w związku z tym mogą być kolejne podwyżki cen. Co tutaj mamy jako przyczynę? No generalnie obniżki stóp procentowych. Drugi czynnik mamy zakupy złota przez banki centralne, mamy niepewność geopolityczną działania Rosji, no i jeszcze brak czynników, które by osłabiały ceny złota, ponieważ dolar się osłabia. Wprost biznes, złoto bije kolejny rekord, według ekspertów będzie jeszcze lepiej. Tutaj mamy jednak przedruk z money.pl, no czyli to samo już omawialiśmy. No i jeszcze geopolityka.org. No i tutaj poza już wcześniejszymi przyczynami mamy jeszcze wspomniany jeden czynnik, a mianowicie dane z tego tygodnia pokazały, że produkcja USA nieoczekiwanie wznowiła się, a rosnące ceny towarów wzbudziły obawy, że inflacja może powrócić. Czyli tutaj autor sugeruje, że wzrost cen złota wynika z obawy przed zwiększoną inflacją. Na slajdzie mamy podsumowanie tego, co znaleźliśmy w artykułach i teraz na szybko te informacje zweryfikujmy. Pierwsza przyczyna, jaka została podana, która sprawiła, że złoto gwałtownie poszło do góry w ostatnim czasie, zapowiedzi obniżek stóp procentowych przez Fed. No to sprawdźmy szybciutko.
Sprawdzamy CME Fed Watch Tool, czyli narzędzie, które pokazuje oczekiwania rynkowe co do obniżek stóp procentowych przez Fed. Akurat mam dane z 6 marca. Rynek na początku marca oczekiwał, że do grudnia będziemy mieli 5 obniżek stóp procentowych. Zobaczmy, jak te oczekiwania zmieniły się w ciągu tego miesiąca. W tej chwili na grudzień wyceniane są 4 obniżki, a więc oczekiwania co do obniżek stóp procentowych się zmniejszyły w ciągu tego miesiąca. Ci, którzy dokładnie się chcą zapoznać ze zmianami, jakie wystąpiły w ciągu ostatniego miesiąca co do oczekiwanych obniżek stóp procentowych na najbliższych posiedzeniach Fedu, to proszę o zatrzymanie filmu, a my wracamy do poprzedniego slajdu. Więc tutaj nasuwa się pytanie, w jaki to sposób te zapowiedzi obniżek stóp procentowych miałyby wpłynąć na tak gwałtowny wzrost cen złota, skoro właśnie w ostatnim miesiącu mieliśmy do czynienia ze zmniejszeniem się oczekiwań wobec obniżek stóp. Zresztą to samo widać na wykresach rentowności obligacji. To, że są zapowiedzi obniżek stóp procentowych, no niewiele tutaj daje, bo gdyby ich miesiąc temu nie było, no to moglibyśmy powiedzieć, aha, wyszli przedstawiciele Fedu, mówią, że będą obniżki, no to złoto od razu wybija do góry. Tymczasem wygląda na to, że tych obniżek będzie mniej, więc w jaki sposób by to mogło wpływać na wzrost cen złota, no powiem szczerze, nie wiem. Przejdźmy jeszcze do kolejnych wskazanych tutaj czynników. Brak czynników powodujących presję na spadki, czyli że dolar jest słaby. No, jak widzieliśmy na wykresach, dolar w ostatnim miesiącu wzrósł, wzrosła jego wartość, zresztą wcale nie jest taki słaby. No, gdyby wartość dolara rzeczywiście spadła znacząco, no, byłby to czynnik rzeczywiście, który wpływałby na wzrost wartości złota, no ale tego nie widzimy. Nie wiem, skąd w ogóle tutaj autor artykułu zwrócił na to uwagę. Czy chodziło o prognozę, że ten dolar będzie spadał, no ale my mówimy w tym momencie o czynnikach, które już spowodowały wzrost cen złota w ostatnim czasie. Oczekiwany potencjalny wzrost inflacji. To jest tak, że jeśli mamy jakiś artykuł na temat złota, to od razu pojawia się w nim inflacja, sugerując, że wzrost inflacji oznacza wzrost cen złota. I to jest takie połączenie automatyczne, które faktycznie funkcjonuje w przestrzeni publicznej.
A tymczasem ostatni znaczący spadek cen złota jeszcze przed jego wybiciem 1 marca miał miejsce w dniu, w którym pojawiły się odczyty inflacji pokazujące, że inflacja idzie do góry i że nie chce spadać. Zrobiłem ten przegląd prasy z jednej strony, aby coś z tego wyciągnąć, z drugiej strony w celach edukacyjnych, aby pokazać, jak do tych artykułów podchodzić i jaka jest ich wartość. No jak widać, redaktorzy niespecjalnie się tym przejmują, wrzucają często to, co im się wydaje, nie sprawdzając czasami nawet podstawowych rzeczy. I co nam zostaje? Pierwsza przyczyna, nie mówię, że najważniejsza, ale zostaje nam zakupy złota przez banki centralne, głównie Chiny. No tu nie jesteśmy w stanie w tej chwili zweryfikować tak naprawdę, dlatego że dane dotyczące pierwszego kwartału odnośnie w ogóle popytu na złoto, w tym popytu generowanego przez banki centralne, dopiero będą z końcem kwietnia. Sprawa kupowania złota przez banki centralne nie jest sprawą nową. Zwiększone zakupy już są od pewnego czasu, od przynajmniej 2 lat. No i trudno w tym momencie założyć, że w jakiś znaczący sposób zwiększyły się w marcu. Ale tak jak mówię, temat jest otwarty. Być może tak faktycznie było. Zostanie zweryfikowany później. Przejdźmy dalej. Kolejne elementy, które mogły wpłynąć na wzrost cen złota, no to przede wszystkim zwiększenie niepewności na świecie, utrzymujące się napięcie na Bliskim Wschodzie oraz na Ukrainie. Niewątpliwie to jest czynnik, który może wpływać i to znacząco na ceny złota. W przeszłości wielokrotnie tak właśnie było, że wybuch konfliktu doprowadzał do gwałtownego wzrostu cen złota. I drugi bardzo bliźniaczy czynnik to pojawienie się kryzysu w systemie finansowym, jakieś pęknięcia w tym systemie finansowym. Wiemy, że w systemie bankowym amerykańskim cały czas sprawy problemów banków nie są rozwiązane. Nie wiemy, co tam się dzieje dokładnie. Wiemy, że specjalna linia kredytowa Fedu w stosunku do banków w związku z kryzysem, który miał miejsce rok temu, upadek Silicon Valley Bank, no właśnie jest zamykana, ponieważ ona była otwarta na rok. Tam chodziło o skup obligacji w cenie nie rynkowej, tylko emisyjnej. Na razie nic takiego szczególnego nie wydarzyło się. Oczywiście napięcia na świecie są. Cały czas istnieje niebezpieczeństwo eskalacji konfliktu. Te konflikty faktycznie się nie ugaszają. Nie ulega wątpliwości, że sytuacja na świecie ma wpływ na cenę złota i tę cenę podnosi do góry. No ale pytanie, czy zmieniło się coś właśnie w marcu? Być może my nie wiemy. Jakieś decyzje zostały podjęte, coś się wydarzyło, przelało to jakąś czarę goryczy I ceny złota zareagowały. Problem jest taki, że zwykle w przeszłości, jak coś się działo, to owszem, ceny złota szły do góry, ale również inne aktywa reagowały. Na przykład jednocześnie z gwałtownym wzrostem cen złota, gwałtownie wzmacniał się dolar, również drożały obligacje amerykańskie, czyli był ruch całego kapitału w kierunku safe haven. Natomiast tym razem tego nie widzimy. Czynnik ten związany z napięciem na świecie jest pokazywany za każdym razem, kiedy mówi się o cenie złota. Natomiast jak duży to jest wpływ i co się tam dzieje, czego my nie wiemy, trudno jest określić. A teraz to, co być może najbardziej wpłynęło na wzrost cen złota w ostatnim czasie i co anonsowałem w poprzednim filmie jako scenariusz możliwy do realizacji, właśnie zaczął się materializować. Teza, którą tutaj przedstawiam, wygląda tak. Kapitał, który zaczyna odpływać z rynku akcji, jak widzieliśmy również rentowności w ostatnim czasie obligacji się wzrosły, więc również kapitał odpłynął z rynku obligacji. No i ten kapitał szuka miejsca, gdzie by się przemieścić. No i właśnie przemieszcza się na rynek metali szlachetnych, no i przede wszystkim złota. Również w ostatnim filmiku przedstawiłem tezę, że kapitał, który zacznie przesuwać się z rynku akcji, będzie przechodził do metali szlachetnych, ale również jednocześnie do surowców. No i może sprawdźmy, jak te inne klasy aktywów poza metalami szlachetnymi, tu przede wszystkim złoto oraz obligacji, zachowywały się w ostatnim czasie. Sprawdźmy główne indeksy amerykańskiej giełdy. Indeks Nasdaq. Jak widzimy, wybił się z tego pasma wzrostowego, w tej chwili się konsoliduje, no ale popatrzmy, 1 marzec to był tutaj na poziomie, no obecnie nie ma tutaj wielkiego odpływu kapitału, no ale jednak jest niżej i na pewno nowy kapitał tutaj nie przepływa. Zobaczmy indeks Dow Jones. 1 marzec jest tutaj, no obecnie można powiedzieć, że jesteśmy na tym samym poziomie. Więc może odpływu nie było, ale nowy kapitał też tutaj się nie pojawiał. Sprawdźmy jeszcze, co się dzieje na rynku surowców, czyli ropa naftowa. 1 marzec to ta świeca, no od tego czasu mamy bardzo duży wzrost. Wróćmy jednak do naszego diagramu pokazującego przepływy finansowe pomiędzy poszczególnymi klasami aktywów.
Główne pytanie, które się nasuwa podczas oglądania, jest takie: dlaczego kapitał z rynku akcji ma odpływać, a może będzie w drugą stronę? Ma to olbrzymie znaczenie w prognozowaniu cen innych aktywów, w tym będącego tu w centrum uwagi złota. W poprzednich filmach podawałem kilka sygnałów zwiastujących, że kapitał będzie odpływał od akcji. Dziś kolejne. Market Watch donosi, że w sektorze budowlanym mamy spadki większe niż oczekiwano. Sektor budowlany słabnie. Albert Edwards, Global Strategist w Societe Generale. Akcje obecnie to bańka, którą utworzył Fed. Zwłaszcza odnosi się tutaj do sztucznej inteligencji i porównuje do bańki dotcomowej i do krachu, który miał miejsce w 2000 roku. Kiedy popatrzymy z kolei na wykres US Transportation ETF, czyli ETF obrazujący sytuację w branży transportowej, właściwie inwestujący w całą branżę, to on również pokazuje oznaki osłabienia, przełamania trendu wzrostowego i przede wszystkim słabnięcia, co pokazuje kondycję i aktualny stan gospodarki. Stanley Druckenmiller, amerykański inwestor miliarder, ważna postać, na której ruchach inwestycyjnych wzoruje się wielu inwestorów, jak donosi Kitco News, sprzedał pakiety swoich akcji w spółkach takich jak Alphabet, Alibaba czy Amazon, inwestując środki z ich sprzedaży w największe spółki sektora wydobywczego złota, Newmont oraz Barrick, których ceny akcji były bardzo mocno zdołowane. Nie jest to artykuł nowy, bo z połowy lutego, ale wspominam go tu, gdyż uważam za istotny. Lubię informacje o tym, co robią na rynku najbogatsi, gdyż mają one dużą wartość, dlatego że odnoszą się nie do tego, co ktoś powiedział, ale do tego, co ktoś zrobił. Kierunek przenoszenia kapitału wydaje mi się tutaj jasny. Uważam, że banki centralne, a zwłaszcza Fed, będą działać bardzo uważnie i prowadzić taką politykę, aby nie doszło do gwałtownego załamania na rynku akcji, aby kapitał gwałtownie nie przepłynął do surowców i metali szlachetnych. Natomiast powoli i stopniowo kierował się do obligacji, finansując potrzeby pożyczkowe państw, zwłaszcza Stanów Zjednoczonych. To oznacza prowadzenie łagodnej polityki pieniężnej i powolne obniżanie stóp. Jeśli chodzi o złoto, to piękno obecnej sytuacji polega na tym, że w zasadzie nie ma znaczenia, jaką politykę banki centralne obiorą, złoto będzie błyszczeć. Oczywiście różnica może być tylko taka, że albo szybciej będzie szło do góry, albo wolniej. Natomiast w tej chwili w każdym scenariuszu mamy wzrosty. Oczywiście, że mogą pojawić się korekty, ale powiem szczerze, że jeżeli popatrzymy, jak złoto ostatnio się zachowuje, no to siła jest tak potężna, że nawet nie widzimy korekt. No i wygląda na to, że to jest tylko początek, bo zwróćmy uwagę, że tego kapitału jeszcze nie przepłynęło zbyt dużo, a jakie wzrosty się już pojawiły na złocie, no ale również na surowcach. Pamiętajmy, że rynek obligacji, rynek akcji to są olbrzymie, olbrzymie rynki. W relacji do nich rynek metali szlachetnych i surowców jest bardzo mały. Pytanie, co się stanie w momencie, kiedy ten przepływ będzie większy, wzmocni się i tego pieniądza przepłynie jeszcze dużo więcej. No to poziom na przykład 3000 dolarów na złocie jest jak najbardziej aktualny. Nie wiem, co wy o tym sądzicie. Dajcie wyraz swoich opinii w komentarzach, ale dla mnie osobiście to tłumaczenie, które tutaj przedstawiam, ma swoją logikę i ma swój sens. No i przede wszystkim opiera się na faktach, które tutaj przedstawiłem, które pokazują nam i dostarczają wykresy pokazujące zmiany cen w poszczególnych klasach aktywów. Może to nie czekający nas w najbliższym czasie wojenny Armagedon, może to nie krach systemu finansowego, a po prostu uruchomiony właśnie przepływ kapitału pomiędzy różnymi klasami aktywów stoi za gwałtownymi wzrostami cen złota. I ten delikatny strumień kapitału, który przeszedł z akcji i obligacji, wywołał tak gwałtowne zmiany ceny złota. No to co się będzie działo, jeśli ten przepływ zyska na sile? A dodatkowe czynniki, jak niepewność na świecie, jak chwiejność obecnego systemu finansowego, będą tylko ten ruch w górę wspomagać i zwielokrotniać. Czy po ostatnich wzrostach zmieniło się coś, jeśli chodzi o prognozy cen złota? Absolutnie nic. Czy obecnie wciąż jest dobry czas na inwestycje w złoto? Jak najbardziej tak. Ostatni wzrost notowań złota to jest nic w porównaniu do tego, co zobaczymy na cenie złota w przyszłości. Dlaczego? Ponieważ czynniki makroekonomiczne plus punkt w cyklu ekonomicznym, w jakim jesteśmy obecnie, na to wskazują. Nie znamy dokładnej ścieżki, jaką będą podążać notowania. Nie wiemy, czy w obecnym miesiącu gwałtowny ruch w górę będzie kontynuowany, czy też przejdziemy w fazę konsolidacji, może korekty. Choć myślę, że może być ciężko z tą korektą, ponieważ obecnie niemal każdy ruch w dół jest natychmiast wykupywany. Myślę także, że złota poniżej 2000 dolarów lub 9000 złotych to już nie zobaczymy, a stwierdzenie o tym, że jak coś wzrosło, to musi spaść, nie ma tu zastosowania.
Jak zdążyłem się dowiedzieć od osób zajmujących się sprzedażą złota, to ostatnie zwyżki spowodowały, że ludzie sprzedawali złoto, chcąc skorzystać z wyższych cen, co pokazuje, że ludzie w większości traktują podwyższone ceny jako coś krótkoterminowego oraz myślą, że złoto wkrótce wróci do cen sprzed kilku miesięcy. Ja się osobiście z tym podejściem całkowicie nie zgadzam i traktuję to jako sygnał, że ostatnie wzrosty to dopiero początek i tak zwana ulica zacznie kupować na dużo wyższych poziomach. A wy co o tym sądzicie? Jeśli macie ochotę, wpiszcie swoje opinie w komentarzach pod tym filmem. Jeśli ten film Ci się podobał, to poproszę o łapkę w górę. Osobom, dla których ten film jest pierwszy, jaki oglądają na kanale INVNet, polecam inne filmy znajdujące się na kanale oraz proponuję zasubskrybowanie kanału. Cieszę się, że ci, którzy trafili na ten kanał wcześniej i wzięli pod uwagę w swoich decyzjach inwestycyjnych opinie zawarte we wcześniejszych filmach, już odcinają z tego powodu kupony. I bardzo dobrze, właśnie po to ten kanał powstał. Zapraszam na kolejne filmy, których w najbliższym czasie powinno być więcej. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie.